Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, powiedzieć kilka ciekawostek, a dokładnie 5 ciekawostek o mnie. Zapraszam. Pierwsza ciekawostka jest taka, że jak wiecie, oglądając mój kanał, mam na imię Dawid. Druga ciekawostka jest taka, że mieszkam w Polsce od urodzenia, w województwie śląskim i nie mam zamiar Polski na żaden inny kraj zmieniać. Lubię eksperymentować z moimi włosami, bo na czas obecny mam włosy brązowe, ale tam kilka miesięcy temu miałem włosy niebieskie. Miały też wyjść włosy bordowe, ale niestety nie wyszły. No i dalej mam na czas obecny brązowe. Drugą znaczy czwartą teraz ciekawostką o mnie, że mam 11 lat, no i po wakacjach będę chodził do 5 klasy. A ostatnia ciekawostka na dziś, na dzisiejszy odcinek będzie taka, że jak wiecie, jak od dawna oglądacie mój kanał, to jestem akwarystą, posiadam welonkę, dokładnie trzy rybki. Trzy rybki, welonkę otoska przyjściowego i bojownika i też posiadam ślimaka. No to co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeszcze te rybki, co mówiłem właśnie przed chwilą w punkcie piątym, możecie wszystkie właśnie zwierzątka znaleźć dokładnie na moim kanale. No to co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeszcze na koniec chciałbym Wam powiedzieć bardzo ważną informację, dlatego że chciałbym Wam bardzo podziękować za 100 subskrypcji, bo niedawno dobiliśmy. No i tam chyba w środę będzie właśnie na 100 subskrypcji specjal. No to co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!